Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Tak na wstępie powiem, że wiem, że mam ciemniejszą buzię od reszty, ale testowałam podkład i wiecie, tak to czasem się kończy. No dobra, ale przejdźmy do filmu, a dzisiaj w filmie Hada Labo Tokyo te cztery rzeczy Wam powiem, co o nich myślę. Przepraszam, nie cztery, pięć, bo, bo mam jeszcze maseczkę, o. Tak. No więc dla tych, którzy mnie followują na Instagramie i fanpage'u, nie jest tajemnicą, że te produkty dostałam. I zanim również zacznę mówić o tych produktach, yy, wspomnę Wam, że mam cerę mieszaną w kierunku do tłustej z tendencją do niedoskonałości i mam lekko rozszerzone pory. No więc kosmetyki Hada Labo Tokyo są kosmetykami japońskimi do pielęgnacji cery i są dostępne tylko i wyłącznie w Rossmannie, także nie dostaniecie ich nigdzie indziej w Polsce, Rossmann ma je na wyłączność. I nie będę tutaj się wypowiadała na temat tego, czy na rynek europejski weszły kosmetyki właśnie tej firmy z gorszym, czy lepszym, czy innym składem, ponieważ czytałam też takie opinie. Ja się będę wypowiadała konkretnie o tych europejskich Hada Labo Tokyo, e, europejskich, znaczy japońskich wypuszczonych na Europę, tak? Także nie będę się wypowiadała tutaj na temat składów, e, które są tam i u nas. Konkretnie tutaj o tych produktach dzisiaj gadamy. Jeżeli masz jakąś informację na temat składów, czym one się różnią, czy to jest dla nas lepiej, czy gorzej i tak dalej, to napisz to proszę w komentarzu, a jeżeli jesteś ciekawa, czy coś takiego ma miejsce, to zerknij do komentarzy, bo może już ktoś udzielił takiej odpowiedzi. Tak jak już większość z Was słyszała, Koreanki, Japonki, ogólnie Azjatki yy, lubią i robią tą wieloetapową pielęgnację. No i tutaj w pielęgnacji japońskiej Hada Labo Tokyo mamy właśnie takie cztery etapy pielęgnacji. Jest to oczyszczanie, całodzienne nawilżanie, zatrzymanie wilgoci w skórze i pielęgnacja kompleksowa. No i pojedziemy sobie po kolei. Jeżeli chodzi o oczyszczanie, ja mam tutaj Hada Labo Tokyo Gentle Hydrating Cleanser All in One i tutaj jest po prostu kremowy żel oczyszczający do mycia twarzy. Japoński kosmetyk rozpoczynający rytuał pielęgnacji skóry twarzy. Krem o puszystej konsystencji w kontakcie z wodą zamienia się w kremową piankę, która doskonale oczyszcza skórę z wszelkich zanieczyszczeń. Pozostawia skórę idealnie czystą, znakomicie nawilżoną i jedwabiście wygładzoną. Zawiera hyaluronic acid, czyli kwas hialuronowy. I tutaj w tych produktach Hada Labo Tokyo właśnie mamy kilka rodzajów kwasu hialuronowego, w tym ten właśnie ten, nie pamiętam jak on się nazywa, mało cząsteczkowy czy coś takiego, który wchodzi dużo głębiej po prostu niż te zwykłe kwasy hialuronowe, które tylko osadzają się na wierzchu twarzy. Tutaj w składzie mamy właśnie ten lepszy, który też wchodzi nam dużo głębiej w skórę, żeby móc ją właśnie już tam od środka lepiej nawilżyć. No i wracając do tego żelu, ja ogólnie tych wszystkich produktów używałam przez około trzy tygodnie Następnie dałam je do poużywania mojej koleżance, która ma skórę przesuszoną, wręcz tak jak mi mówiła, ma tendencję do łuszczenia się skóry na policzkach właśnie z tego przesuszenia. E, Także powiem Wam, jak się sprawdziły te produkty u mnie i jak się sprawdziły u niej. Tego żelu jej nie dawałam, ten żel używałam sobie sama cały czas, ponieważ bardzo fajnie się u mnie sprawdził. Skóra po umyciu tym, tą pianką, tym żelem zamieniającym się w piankę jakby, bo faktycznie jak macie wilgotne dłonie i nałożycie ten żel na ręce e, i tak przetrzycie troszeczkę tymi rękoma, on się zamienia właśnie w taką piankę myjącą. Ja go lubię używać w duecie z mocniej oczyszczającym żelem, w sensie, że najpierw e, większość właśnie makijażu, który mi zostaje na twarzy po zmyciu płynem micelarnym, zmywam mocniej oczyszczającym żelem, następnie już takie dodatkowe oczyszczanie wykonuję właśnie tą pianką, przez co skóra nie jest taka ściągnięcia po, ściągnięta po umyciu, jest bardzo fajnie nawilżona, bardzo ładnie oczyszczona, naprawdę nie czu- najfajniejsze jest to właśnie, że nie czuję takiego ściągnięcia po tym żelu. No i powiem Wam, że to mi się najbardziej w nim podoba właśnie, bo poza tym, że robi to, co ma robić, czyli oczyszcza twarz, to właśnie nie pozostawia takiej ściągniętej skóry, czego bardzo, bardzo nie lubię. A z takich technicznych rzeczy to mamy tutaj sto pięćdziesiąt mililitrów, dziewięć miesięcy od otwarcia, no i ten żel bardzo, bardzo, bardzo się u mnie sprawdził. Następna rzecz w pielęgnacji z kosmetykami Hada Labo jest to całodzienne nawilżenie i tutaj mamy do tego lotion. Japoński silnie nawilżający lotion z formułą Lock in Moist do częstego stosowania. Zawiera super hyaluronic acid, gwarantuje utrzymanie optymalnego poziomu wilgoci w skórze i przeciwdziała procesom starzenia. I powiem Wam, że ten e, lotion jest naprawdę fajny, ale jak dla mojej skóry, która jest przetłuszczająca się, natomiast nie jest e, od środka jakby przesuszona, odwodniona, e, w sensie no mam bardzo fajnie nawilżoną skórę, która ma skłonności do przetłuszczania się, ten lotion mi wystarcza w zupełności. Ja już jak nałożę sobie ten lotion na twarz, ja nie potrzebuję nic więcej. Bardzo fajnie nawilża mi buzię. Jego się daje dosłownie tylko kapkę, to jest, to jest taka woda. Także też trzeba uważać nakładając go, żeby się tym po prostu nie porozlewać. Tutaj mamy taką pompeczkę jakby właśnie, nakładamy go na, na dłoń, rozcieramy sobie go tak w rękach i wklepujemy w twarz. Ważne jest to, żeby wklepywać, nie rozcierać te produkty, bo wtedy lepiej je wtłaczamy po prostu w naszą skórę. Ja czasami mi się nie chce, ja rozsmarowuję sobie, ale to już, to już inna bajka. Powinno się wklepywać. No i ten lotion dałam również właśnie tej mojej koleżance z przesuszoną skórą i powiedziała, że jej skóra piła ten lotion po prostu jakby mogła, to by całą butelkę sobie wylała na twarz, ale ona stosowała się do wszystkich zasad opisanych właśnie, żeby dać tylko troszeczkę na rękę i ona tak robiła i naprawdę ten lotion u niej się wchłaniał w chwilę, moment, bardzo fajnie yy, ta skóra go piła. U mnie, tak jak mówię, ten lotion wystarczy. U mojej koleżanki z przesuszoną skórą ten lotion to było za mało. No i następnym krokiem pielęgnacji będzie zatrzymanie tej wilgoci, czyli tutaj mamy taki produkt do tego, jest to serum do twarzy.
Ja Wam już wyciągnę to z kartonika, pokażę, jak to wygląda. To jest taka, e, takie opakowanie z tłokiem właśnie. No i co oni nam tutaj napisali? Mocno nawilżające serum zawierające skoncentrowany super hyaluronic acid. Preparat jest prawdziwym zastrzykiem nawilżającym dla skóry oraz pomaga zatrzymać w jej wnętrzu zapasy wilgoci na wiele godzin. Serum zmniejsza widoczne oznaki zmęczenia i sprawia, że cera zyskuje zdrowy wygląd, jest odświeżona i wypełniona. No i tutaj te serum mamy właśnie zaraz po tym lotionie. Jak ten lotion się wchłonie, nakładać też troszeczkę taką kapeczkę na buzię. I powiem Wam, że te serum razem z tym lotionem dla mnie to już było za dużo. Moja skóra już była zbyt mocno nawilżona, już tak troszeczkę mi się to nie chciało wchłaniać, tak lepiło się na tej buzi. Natomiast mojej koleżanki też bardzo super to się sprawdziło, bardzo szybko jej się wchłonęło to w buzie. E, skóra była bardzo fajnie nawilżona, miękka, wygładzona. Także moja koleżanka jak najbardziej była zadowolona z tego serum. U mnie, jak mówię, jak stosowałam je w pojedynkę, z, ani bez lotionu i bez kremu, to sprawdzał się bardzo fajnie te serum. Również nadaje się pod makijaż, bardzo fajnie sprawdza się pod makijażem, także spoko. No dobra, i teraz szybko przejdziemy sobie do pielęgnacji kompleksowej, czyli tutaj mamy nasz krem do twarzy. Też go wyciągnę, Wam pokażę, jak on tutaj wygląda. Mamy coś takiego, takie bardzo ładne opakowanie, które jest plastikowe, czyli jest leciutkie. Luksusowy preparat o delikatnej żelowej konsystencji, który łączy w sobie udoskonalające działanie kremu i serum dzięki wysokiemu stężeniu super hyaluronic acid. Bardzo intensywnie nawilża i wypełnia skórę, pozostawiając efekt aksamitnie miękkiej i gładkiej cery. No i powiem Wam tak, o ile ten krem stosowany w pojedynkę jeszcze jako tako u mnie się sprawdzał, choć też był zbyt mocno nawilżający, to już jak nałożyłam sobie na twarz to wszystko, to po prostu była jakaś masakra. U mnie to się nie sprawdza. Za dużo miałam tego na buzi, nie chciało mi się wchłaniać i to nie jest tak, że ja nie czekałam na przykład aż się tam jedna rzecz wchłonie, żeby nałożyć drugą. Nie nawalałam wszystkiego naraz, tylko faktycznie czekałam, aż się wchłonie, wklepywałam wszystko tak jak powinnam i przez te trzy tygodnie właśnie przez jakiś czas używałam wszystkiego naraz, próbowałam, czy to się mi jakoś, czy się przestawię, że będzie mi pasowało, ale nie. Później używałam w pojedynkę każdego produktu i powiem Wam szczerze, że najbardziej u mnie się sprawdziły te dwie rzeczy, żel i ten lotion. I u mnie to wystarczy, powiem Wam, że jeszcze przypomnę, że ja mam cerę właśnie mieszaną w kierunku do tłustej i u mnie te dwa produkty jak najbardziej się sprawdziły. Natomiast moja koleżanka, której dałam te wszystkie produkty gdzieś na półtorej tygodnia około, używała wszystkiego naraz i powiedziała, że po używaniu tych produktów już po kilku dniach zauważyła, że skóra na policzkach jej się przestała łuszczyć. Miała idealnie nawilżoną skórę.
Nawet mówiła mi właśnie, że po siłowni nałożyła sobie te wszystkie kroki na twarz i nie miała czegoś takiego właśnie, że jej się nie chce wchłaniać czy coś, wręcz przeciwnie, bardzo jej skóra to wszystko piła. Bardzo była nawilżona, miękka i wygładzona. I moja koleżanka jest bardzo, ale to bardzo zachwycona tymi produktami. Ja niestety nie wszystkimi, tak jak mówię, tylko lotion i żel skradły moje serce. Natomiast reszta tych produktów dla mnie jest po prostu za ciężka. Także przede wszystkim nie zgodzę się tutaj z tym, że producent mówi, że to jest do wszystkich typów cery. Może do wszystkich typów cery, ale trzeba by było też zaznaczyć, że jeżeli do tłustej bądź mieszanej, to odwodnionej. Ponieważ skoro ja nie mam skóry odwodnionej, to ja nie potrzebuję aż takiego mocnego nawilżenia i u mnie to się po prostu nie sprawdza. Mam tutaj jeszcze właśnie maseczkę, ona jest zamknięta, nieużywana, bo ja też miałam właśnie maseczkę, dostałam w tym zestawie. I jeszcze zanim sobie ją użyłam, to w Rossmannie była promocja na Hada Labo właśnie dwa plus jeden gra... nie, kup jedną rzecz i będziesz mieć maseczkę gratis. I ja wtedy kupiłam sobie maseczkę i maseczkę dostałam gratis, także mam jeszcze dwie te maseczki. I powiem Wam, że te maseczki też są ultra mocno nawilżające. One są jakby takie nasączone mega gęstym kiślem. I powiem Wam, że kurczę, ja, ja chcę jak najbardziej obiektywnie zabrzmieć, ale u mnie to było zbyt ciężkie. Skóra była fajnie nawilżona, ale jakby nie wchłonęła tego wszystkiego, co powinna, bo już po prostu nie mogła. I jak ściągnęłam tą płachtę z twarzy, bo to jest maska w płachcie, i próbowałam smarować te wszystkie resztki w twarz i w szyję, w dekolt, to, to mi się nie wchłaniało po prostu, to mi się lepiło, zostawiało, zostawało tu wszędzie. Myślę, że jak na moją skórę, to tego kwasu hialuronowego, tych wszystkich dobrych składników, to tam było aż za dużo. Także tak, ja tutaj w tej recenzji nie zagłębiałam się w składy za bardzo, nie zagłębiałam się właśnie w różnice pomiędzy naszą wersją a wersją japońską, bo jakby nie o to tutaj chodzi. Konkretnie chciałam się wypowiedzieć na temat tych produktów, które dostałam i specjalnie, żeby ta recenzja była jak najbardziej rzetelna, dałam też właśnie je osobie, która ma zupełnie inną cerę niż ja, żeby Wam też powiedzieć od razu, dla kogo może się to sprawdzić, a dla kogo nie. Dodatkowo też Wam wspomnę, że y, mama właśnie tej mojej koleżanki raz sobie na noc nałożyła te wszystkie kroki, a jej mama ma skórę taką normalną, dojrzałą i też dla niej to było za dużo. Musiała to zmyć wszystko z twarzy, bo no przeszkadzało jej po prostu. Napiszcie mi w komentarzach, czy miałyście już jakieś z tych produktów e, naszych polskich, a może miałyście te japońskie, czy widziałyście jakieś różnice, jak się one u Was sprawiły, jak po, tak po rusku, jak się one u Was sprawdziły. Ja tak jak mówiłam, oddam z powrotem do koleżanki ten serum i ten krem, bo dla mnie to jest za dużo. Zostawiam sobie lotion i żel do mycia twarzy, bo naprawdę bardzo fajnie się u mnie sprawdziły. No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.